Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Na dzisiejszym odcinku Wam pokażę mój staw sylwestrowy. To jest, są tak. Yy, dwa wulkany, to znaczy dwie paczki wulkanów. Tej jest sześć, tu są cztery. Dobra, nie będę tego wszystkiego wyciągał. Yy, pikolaki cztery paczki, Explosive jeden. Uff. Za chwilę się widzimy. dziesięć paczek Explosive jeden. Eee, Corsion, Korsarze, tutaj mamy takie różne achtungi jeszcze stare. Eee, pięć paczek, pięć? Nie, cztery paczek R C pięć, eee, bomb, eee, Blisthe, czy co to jest? Eee, trzy paczki C cztery. Teraz zaczynamy. Eee, kostki od Hestii, dziesięć strzałów, trzy mam, Selen mam cztery i Demon mam też cztery. I jeszcze mam dwa razy Poseidon. Dwa Poseidony. Dzisiaj jest Sylwester, więc dzisiaj wam postaram się wrzucić parę odcinków z Sylwestra, jak to wszystko będę strzelał. No, no to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Cześć!